Coach, congratulations. Very, very important game. A lot of uh, fight, a lot of uh, tough situation, but at the end, you still win in your uh, place.
Trenerze, gratulacje, ważne zwycięstwo, dużo walki, wiele trudnych sytuacji, ale znów wygrywacie we własnej hali.
Thank you so much. No, yeah, these matches with uh, Piast, we had the experience of last season.
Tak, bardzo ważne zwycięstwo. Mieliśmy doświadczenie z rywalizacji z Piastem w poprzednim sezonie.
Uh, we know that they are really aggressive team, that they, they will not give too much chance to play futsal, no, to, to play our style, uh, that is possess football, to play for rapid situation, something like that, no?
Wiedzieliśmy, jak mocna jest to drużyna i jak mało daje okazji przeciwnikowi, by grał piękny futsal, by posiadał długo piłkę i stwarzał sobie z tego sytuacje bramkowe.
But finally, yeah, I think the, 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 the most important was that the beginning of the match, no, that we show that uh, we want to win this match and the opportunities.
Ale najważniejszy był początek meczu. Pokazaliśmy, że bardzo chcemy wygrać ten mecz i stwarzaliśmy sobie dobre sytuacje.
I think the big difference was uh, in first half, that we have opportunity.
Łatwiej grało nam się także dzięki temu, że hala była pełna kibiców. Generalnie mieliśmy kontrolę nad spotkaniem.
And in general, we control, no? Maybe this three two was, was the bad moment, but we don't play bad, but it was moment.
Oczywiście była chwila, kiedy było już tylko trzy do dwóch. To był trudny moment, ale nawet wtedy nie graliśmy źle.
But in general, I think we, we play great match.
Ogólnie zagraliśmy wspaniały mecz.
Are you satisfied the way you play? Uh, I think about the situation.
Jest pan zadowolony ze sposobu waszej gry?
It was three two.
Mam na myśli czas, kiedy Piast doskoczył na jedną bramkę.
Uh, they play in advantage.
To był kluczowy moment tego spotkania?
So what was the most important moment in this game for you?
We play, we play how we must play. I, I cannot tell you, we, maybe record people will say, hey, people, record don't play very good futsal.
Graliśmy tak, jak sobie to założyliśmy. Może ktoś powie, że Rekord nie grał dziś pięknego futsalu.
No, today we cannot play good football, like Super Cup.
Dzisiaj tak nie mogliśmy grać. Podobnie było w meczu o Superpuchar, kiedy grasz z Piastem w takiej małej hali, nie możesz grać pięknego futsalu, bo przeciwnik to wykorzysta.
You want to play futsal with Piast in this small hall, is you have more possibility that you will not win this match. So I'm satisfied because the players understand what they must to do, and they show, and they are, and that's why I'm really satisfied.
Jestem zadowolony z tego, że zawodnicy doskonale zdawali sobie z tego sprawę i właśnie tak grali.
Satisfied or happy, I can say happy, no, about this.
Jestem z tego zadowolony, a mogę nawet powiedzieć, że szczęśliwy.
And I think the, the, the important moment for me was the first half, when we have opportunity to finish four zero.
Tak, zdecydowanie szczęśliwy.
I think uh, in futsal, one goal can change a lot.
Myślę, że ważna była zwłaszcza pierwsza połowa meczu. W futsalu jedna bramka może zmienić wszystko.
Not the same three one that four one, because you continue still have three different goals, no?
Mogliśmy prowadzić cztery do jednego, a za chwilę mogło być trzy do dwóch.
two, three, two, three, one, three, two, yeah, one goal.
Dlatego oczekiwałem, że może szybciej zamkniemy ten mecz.
And that I think was the moment that I, I expect that we can kill them, you know.
Jak Lubawa z nami tutaj w drugiej połowie i finalnie tamten mecz przegraliśmy.
I think that we can, like Lubawa in second half, we have a moment that we can kill them and finally we lose.
Kiedy było trzy do dwóch, mieliśmy zły moment, ale naprawdę nie uważam, że graliśmy źle, kiedy Piast grał w przewadze.
And uh, yeah, three two, for sure the three one, three two was the worst moment, but Lubawa, we don't play bad in defense five four.
Mieli swoje szanse, ale głównie dlatego, że podejmowaliśmy złe pojedyncze decyzje.
I think first they have success, that's the first.
Dlatego wziąłem czas i powiedziałem zawodnikom, gracie dobrze, po prostu znajdźcie na boisku tę właściwą chemię, podejmujcie właściwe decyzje.
And second, I think we make the bad decisions in the bad moment. But after the timeout, I said to the player, hey, you are good, you are in good, you do good, you just need to find the chemia that you do during all the season.
Zawodnicy to szybko zrozumieli i przechyliliśmy szalę zwycięstwa na swoją stronę.
And finally they understand and we change the decision. We change the, the match, no, finally to our side.
And last question, uh, do you plan more trainings for uh, penalties?
Ostatnie pytanie. Planujecie dodatkowe treningi przedłużanych rzutów karnych?
Because you had a lot of chances from the long penalties tonight.
Mieliście ich dzisiaj całkiem sporo, ale znów szwankowała skuteczność.
Uh, but this is problem that we have from last season. Uh, our statistics in penalty are not so great.
To problem, z którym borykamy się od poprzedniego sezonu.
For sure, we need to train.
Nasze statystyki, jeśli chodzi o przedłużane rzuty karne, nie są imponujące.
But the first, uh, we have two ways. First is the, the way like a coach, that we need to train it. And second, the way like player.
Na pewno musimy nad tym popracować.
If I'm player and I, I don't strike and, and choose, believe in my quality, every training they need to finish five, six balls, put and shot, no?
Oczywiście zawodnicy o tym wiedzą. Każdy z nich musi wziąć piłkę, ustawić na dziesiątym metrze i strzelać pięć sześć razy skutecznie.
But uh, this is the penalties is like for, for free, no?
Wtedy nabiorą więcej pewności siebie. W przypadku karnych wszystko zależy od zawodników.
The situation for free. I think this is the side of the player.
Ja ich wspieram, mówię, zróbcie to najlepiej jak potraficie i po prostu bawcie się dobrze.
Like a coach, the only what I can give to them is some fun, you know, self-confidence to them that, hey, I'm with you, Do your best, and that's it.
Jani, congratulations, very, very tough game and very important win for Rekord.
Jani, gratulacje, to był trudny mecz i bardzo ważne zwycięstwo Rekordu. Tak, utrzymaliśmy pierwsze miejsce po pierwszej rundzie, więc mogę szczerze powiedzieć, że jesteśmy bardzo szczęśliwi.
Yeah, I mean, we are now first position for sure for the first round, so we are happy. We are happy, let me say like that.
Uh, but what, what was the most important uh, tonight to win against champion of Poland?
Co było dzisiaj decydujące w tym meczu z mistrzem Polski?
Oh, I think it was strong defense. We won it. I think we talk a lot this week that, that we win these games with defense, and I think we did a great job with that.
Myślę, że przede wszystkim dobra gra w defensywie. Dużo rozmawialiśmy w tym tygodniu o tym, że ten mecz trzeba wygrać defensywą.
So I think that was like the major, major thing in our game.
Wykonaliśmy świetną robotę w tym aspekcie i myślę, że przede wszystkim to pozwoliło nam dzisiaj wygrać.
And of course, we scored uh, six goals today, so it's hard to win against six goals also.
Strzeliliśmy dziś sześć goli i trudno z nami wygrać, jeśli tyle strzelamy.
It was a lot of fight tonight on the on the pitch.
Było dziś sporo walki na parkiecie.
So uh, do you have in your mind that you have a yellow card so quickly?
Miałeś gdzieś z tyłu głowy świadomość, że musisz uważać, bo tak szybko złapałeś żółtą kartkę?
No, I don't think the yellow card too much. Of course, I think that I need to be more careful, but uh, let me say my play style is that I play strong.
Nie, nie myślałem o tym za dużo. Oczywiście musiałem być bardziej ostrożny, ale powiedzmy, że taki właśnie mam styl gry.
So even if I have yellow card, uh, I play as strong as I played before.
Gram twardo i nawet mając żółtą kartkę tego nie zmieniam. W takich meczach trzeba walczyć bez względu na wszystko i po prostu grałem mecz w swoim stylu.
And this, these kind of games where you need to fight is, let me say, my games.
Okay, now time to a little rest.
Teraz trochę czasu na odpoczynek.
You go to Finland.
Wracasz do Finlandii?
Yeah, now few weeks rest, holiday, holidays, uh, charge batteries, and then come back strong.
Tak, teraz kilka dni odpoczynku, krótkie wakacje, ładowanie akumulatorów, żeby potem wrócić jeszcze silniejszym.
All the best. So congratulations, it was very, very exciting match.
Gratulacje, to był bardzo ekscytujący mecz.
Uh, your opinion about this game?
Jaka jest twoja opinia na temat tego spotkania?
Yes, thank you, thank you. Well, we know that uh, gonna be a tough game.
Dziękuję. Wiedzieliśmy, że to będzie ciężki mecz.
You know, Piast is a very good team, and uh, we prepare good.
Piast to bardzo dobra drużyna. Byliśmy dobrze przygotowani do tego spotkania i chciałbym pogratulować całej drużynie i sztabowi.
Uh, our team, I, I wanna congratulate my teammates and all staff. Uh, we have good energy.
Mieliśmy dziś dużo dobrej energii.
We start the game good. We open, uh, we score, and uh, we continue in the in, in good way.
Świetnie zaczęliśmy ten mecz, szybko strzeliliśmy gola i kontynuowaliśmy dobrą grę.
And I think on, on the end we, we win uh, like, like should, should to be.
Myślę, że wygraliśmy absolutnie zasłużenie.
Okay, what was the most important moment in this game?
Co było kluczowym momentem spotkania?
Your penalty?
Twój karny?
<laughs> No, no, no. The, the most important, uh, it was uh, our energy, and we, we play defense very good.
Nie, nie, najważniejsza była nasza dobra energia i gra w defensywie. Nasza gra obronna była dzisiaj lepsza niż w kilku ostatnich spotkaniach.
Our defense uh, today, it was very good. No, like some <laughs> matches be before, but today it was very good.
Była bardzo dobra.
Now you have a kind of psychological uh, advantage before the next round against Piast.
Macie teraz lekką psychologiczną przewagę nad Piastem? Oczywiście czekają nas play-offy w tym sezonie, ale myślę, że możecie czuć się trochę pewniej.
I know we will play playoffs this season, but I think it's important for you also.
For sure, always is good when you win in derby.
Oczywiście zawsze jest łatwiej, kiedy wygrywasz derby, bo dla mnie to są derby FOGO Futsal Ekstraklasy.
This is derby in Polish league, this is derby. Uh, and uh, now we go to, to rest.
Na przerwę świąteczną jedziemy jako lider i wiem, że po nowym roku wrócimy jeszcze silniejsi.
We are first place, so I hope then when we come back, we, we will be only better.
Okay, thank you very much and Merry Christmas.
Thank you.
So, coach, very, very tough game, very important game for you, I guess.
Panie trenerze, bardzo trudny i myślę, że ważny mecz za wami.
Important will be in April and in May.
Ważny?
You will be important.
Ważne będą w kwietniu i w maju.
Important now, it's not so important like this.
A ten nie był wcale taki ważny.
Okay.
No, but I, I'm I'm waiting. Just no, I'm I, I put in the half time.
W przerwie musiałem zostawić swoje karty kredytowe w szatni, bo się trochę o nie obawiałem w drugiej połowie.
I'm, I need to put my credit card in cabin because I was afraid, you know, for second half.
Zostawiłem w szatni i zamknąłem w szafce, bo się o nie bałem.
I was afraid. I put yes, I put in cabin. I put there and locked my credit Card because I was afraid.
Could you explain?
No, it's just I was afraid.
Może pan to wytłumaczyć?
Maybe, maybe I, lo I lose, I lose, I can lose my, my credit card, nothing more.
Nie, po prostu się o nie obawiałem. Mogłem je na przykład stracić.
But um, I'm ashamed to be part of this match.
Ale jest mi wstyd, że byłem częścią tego meczu.
I'm ashamed of this.
Jest mi wstyd. Jest mi wstyd za to, w jakim stylu ten mecz był prowadzony.
The way uh, the match was conducted. You understand what I mean?
Rozumie pan, o co mi chodzi?
I'm ashamed.
Jest mi wstyd. Zrobiliśmy piętnaście fauli.
Because we made fifteen faults.
piętnaście.
fifteen. One guy that was here with you before, make what he want.
Ten człowiek, który tu był z panem przed chwilą w meczu Superpuchar, kopnął naszego zawodnika i potem chwalił się tym na Instagramie i federacja nic z tym nie zrobiła.
Super Cup, he, he, he kick our player, he come to Instagram and put there. Yes, yes, and Federation don't make anything against him. He put in Instagram when he kicked our player.
Na Instagram wrzucał, jak fauluje naszego zawodnika.
In Instagram. Now, today make what he wants.
Dziś też robił na parkiecie co chce.
He made what he wants.
Sędzia mi powiedział, że jak zrobi to znowu, dostanie drugą żółtą kartkę.
And the, the referee said to me, now if he makes something later, uh, he'll take, he'll took the, the second yellow card.
Kiedy sędzia mi to powiedział?
When?
W przerwie meczu.
When the referee said to me, half time.
Całą drugą połowę robił to samo gówno.
It's all second half, he make the same shit.
Całą drugą połowę.
All the second half. That's why I'm ashamed to be in, in, or to take part of this match.
Dlatego wstydzę się, że byłem częścią tego meczu.
But in April and May, we'll be here.
Ale w kwietniu i w maju znów tu będziemy. Znów tu będziemy, żeby wygrać mistrzostwo.
We'll be here to win championship. Don't forget about this. Don't forget what I said today.
Nie zapomnijcie tego. Nie zapomnijcie, co dzisiaj powiedziałem.
Coach, can we talk about game? Just, oh, but, but, but I just wanna ask you about sports.
Trenerze, możemy chwilkę porozmawiać o meczu. Chciałbym pana zapytać o kwestie sportowe.
Oh, I have, I have there my credit card, yes.
Okay, of course, uh, you should have a penalty.
Oczywiście należał wam się rzut karny, to oczywiste.
It's, it's obvious. It's obvious for us. It's obvious. But let's.
No, but not for, for the another people, just
Can,
Ale nie dla innych, tylko dla pana.
for you.
no, no, I think not.
Nie, nie tylko dla mnie.
Maybe not for referees, but we saw it.
Niestety tutaj sędziowie popełnili błąd. Ja nie mówię o sędziach,
About referees.
Okay.
ja mówię o innych ludziach.
I just talk another, another people. I talk about referees when we have uh, referees.
Mówiłbym o sędziach, gdybyśmy mieli sędziów.
But even you were very, very close.
Ale zostawiając ten temat, byliście przez moment bardzo blisko wyrównania, kiedy było już
One goal to, to, to record. Uh, so can we
We bet,
tylko trzy do dwóch dla Rekordu.
talk?
we bet, we bet everything. We gave uh, the first half, and uh, we make shit in the kick-ins, and uh, it's our it's our problem, it's our fault.
Postawiliśmy wszystko na jedną kartę. Zepsuliśmy pierwszą połowę, zawaliliśmy gola przy aucie Rekordu i to jest nasz problem. To jest nasza wina, nie kogoś innego, tylko nasza.
Not not uh, it's not uh, another fault.
Ale myślę, że to jest pierwszy raz, nie wiem tego na pewno, ale tak sądzę, że to pierwszy raz, kiedy cierpimy podwójnie.
But you can. I think it's the first time that we suffer. I think, I'm not sure, but I think it's the first time that we suffer um, double penalty from ten meters.
Dyktowany jest przedłużony rzut karny i wyrzucany jest nasz zawodnik z boiska.
Okay, I think it's the first time, and I don't understand why here, when I two rounds or three rounds uh, before, I checked this, and we went, we went to UEFA.
Nie wiem, dlaczego tutaj się to dzieje. Sprawdzałem może dwie, trzy rundy temu w UEFA.
And here, in this championship, you have the double of the yellow cards and red cards, and the in UEFA we have just enough of this.
W Futsal Ekstraklasie drużyna jest karana podwójnie. W rozgrywkach UEFA jest albo czerwona kartka, albo przedłużony rzut karny w takiej sytuacji.
In nine matches.
Porównuję dziewięć meczów w Lidze Mistrzów i dziewięć meczów tutaj i nie wiem, skąd taka różnica.
In nine matches, the same nine matches here. I make, I compare this. I don't know why. I must, but uh, my card is, uh, must be there.
Sprawdzę jeszcze raz moje karty. Chyba muszą tam być.
I'm, I'm afraid of my card, uh, my credit
Cały czas się o nie martwię.
Mam nadzieję, że znajdą się w szatni.
I hope they will be in the dressing room.
Ja również.
Dobra, Marek, bardzo ważny mecz dla Was. Jak powiedział trener, zawsze te mecze Piasta z Rekordem są na takim wysokim poziomie walki, determinacji. No ale dzisiaj miałem wrażenie, że abstrahując od tej bramki straconej, troszkę źle weszliście w ten mecz.
No dokładnie, gdzieś w pierwszej połowie oddaliśmy dwa celne strzały, to jest za mało, gdzieś, gdzieś popełnione te błędy w, przy straconych bramkach, no niby, niby się przygotowujemy do tego meczu z Rekordem, wiemy co będą grać, a, a potem i tak nas zaskakują przy stałym fragmencie gry. I ciężko wrócić do takiego meczu, gdzie, gdzie do przerwy jest trzy zero. Na szczęście nam się, nam się udało i dobrze w drugiej połowie to gdzieś wyglądało, trzy dwa po, po, po tym wycofanym bramkarzu i znowu tracimy głupie bramki i znowu ten mecz nam ucieka. Gdzieś też szybko, szybko zdobyte faule i w pierwszej, i w drugiej połowie trochę blokowały. No znowu ciężko się gra pressingiem, kiedy nie możemy przyostrzyć przy tym rywalu. No i tak było tych, tych przedłużanych dzisiaj wyjątkowo dużo. No i co? No i przegrywamy kolejny raz w Bielsku Białej. Jeszcze Piast chyba tutaj nigdy nie wygrał, także mam nadzieję spotkamy się w play-offach i w końcu odczarujemy tą halę.
No właśnie, o tym też mówił trener, że ten mecz jest ważny, ale kwiecień, maj to będą te najważniejsze momenty. Macie to gdzieś z tyłu głowy, no wiadomo, zawsze wychodzisz na parkiet, chcesz wygrać, ale że jest jakby jeszcze ten taki bufor, że będą play-offy?
Nie no, ja myślę, jak się wychodzi na mecz, to, to nie ma się nic takiego z tyłu głowy, tym bardziej kiedy gra się z Rekordem, to zawsze chce się z tą, z tą drużyną wygrać, więc my dzisiaj też przysz-, przyjechaliśmy tutaj po trzy punkty, niestety się nie udaje. Gratulacje dla Rekordu, bardzo dobry mecz w ich wykonaniu i powodzenia dalej.